Witajcie w TV Okazje. Ja zaprosiłam Was dzisiaj do mojej kuchni, ale dzisiaj w kuchni mojej będzie szefem, uwaga, Charlie. Charlie, którego Państwo znacie na pewno z wielu programów kulinarnych.
Witam, witam. Dziękuję za zaproszenie.
Szef kuchni, kucharz, fantastyczny, wspaniały. A dzisiaj ja będę miała okazję razem z Tobą trochę pogotować, tak się trochę podepnę pod Twoje gotowanie.
Proszę.
Powiem Państwu w sekrecie, że ja Charliemu zabrałam jego noże, zostały w restauracji, prawda? I tymi właśnie, które dzisiaj mamy dla Was przygotowane w ofercie, Charlie od kilku tygodni gotuje, przygotowuje, kroi, sieka, testuje i co z tego testowania wyszło, jestem bardzo ciekawa.
Tak. Testuję. Testuję.
Przejdźmy do naszego zestawu, bo mamy tutaj aż 13 noży, drodzy Państwo. Dodatkowo będą również prezenty, ale to już za moment zostańcie razem z nami. Pierwszy nóż, który mnie zachwycił, o którym ty opowiadałeś, to był nóż trzystrefowy.
Tak. Trzystrefowy. On jest taki bardziej podobny do nóż szefa kuchni, tak?
Mhm.
Mamy tak, pierwsza strefa do bardziej takiej precyzyjnej pracy, taki o właśnie. Tu mamy bardziej do takiej mocnej siekania, jak na przykład seler kroimy, to szak, ta środkowa, tak właśnie.
Ta środkowa, tak? Czyli jak mamy coś twardego, to możemy sobie tak docisnąć.
Tak, tak, zaraz pokazuję właśnie.
Mhm.
I tutaj końcówka to jest właśnie taka praca właśnie siekanie à la julienne, wiesz, co to są julienne?
To są takie słupeczki, prawda?
Takie słupeczki fajnie, albo cokolwiek takie drobniutkie można.
W Polsce do krupniku się takie daje. To wszystkie panie wiedzą, że takie właśnie paseczki do krupniku dają domowego.
Ale nie tylko tam, no teraz jest moda w kuchni, żeby właśnie bardzo ładnie pokroić właśnie.
Ładne słupki.
Pokazuję.
Mhm. O, to tak.
Seler, nie?
Mhm. No ciężki temat zawsze w kuchni.
Jak ty ubierasz selera?
Jak obieram selera?
Tak.
Wiesz co, ja go najpierw kroję na 4 kawałki, żeby się w ogóle do niego dostać, a później walczę z tą skórką, żeby ją obrać, no ale jest twardy.
Ale no zobacz, no idziesz tak, nie? O, jak mówiłem, środkowa strefa na bardziej taki, o,
Mhm. Poszło.
poszło, tak? Precyzyjna praca. Początek noża, tak?
Mhm.
Idziemy i ubierasz tego selera, widzisz to?
A tak to ja nie umiem.
No bo to taki nóż sam robi roboty, wiesz? I tak.
Patrz, a ja jak jabłko zawsze to tak obierałam i to tak zawsze ryzyko jest.
Jabłko to jest mały owoc, delikatny owoc.
No tak.
Seler jest twardy.
Ciężko go obrać zawsze.
Porządny nóż potrzebny do tego, wiesz?
Mhm.
Teraz zobacz. Idziemy tak, o, delikatnie. Teraz to są julienne, prawda?
Cieniuteńkie plaseczki. To są julienne. Mhm.
Tak.
Czyli słupeczki.
I teraz tak, no i teraz robimy co? Kosteczka. Końcówka noża, tak? Do pracy, tak?
Czyli ta trzecia strefa.
Tak.
O, jak ci to pięknie idzie szybciutko.
A, jak ładnie. <laughs>
No i widzisz, taka ładna, mała kosteczka, na przykład gotujesz zupę, fajnie coś, chcesz dodawać taką małą kosteczkę blanszowaną, no to szybko się robi.
No tak.
Cyk.
Błyskawicznie.
40 sekund w wodzie, fuk, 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 gotowy, tak?
To ty sobie działasz, a Państwu przedstawię ofertę, drodzy Państwo, drodzy klienci. To jest wyjątkowa oferta przeznaczona tylko i wyłącznie teraz dla Was. Otrzymujecie zestaw fantastycznych noży, 13 noży, ale uwaga, drodzy Państwo, jeżeli zadzwonicie właśnie teraz podczas trwania tej prezentacji, dodatkowo od nas w prezencie otrzymujecie ten fantastyczny blok, drewniany stojak na wszystkie noże, żeby zawsze były na swoim miejscu. To nie wszystko. Jeżeli zadzwonicie do nas właśnie teraz i złożycie zamówienie, otrzymacie dodatkowo zestaw fantastycznych 4 noży do steków. Ten niesamowity zestaw w wyjątkowej cenie 159 zł 90 groszy. Noże, które są nad innymi nożami. Ten fantastyczny zestaw, który sprawi, że w waszej kuchni nic więcej nie będzie wam już potrzebne. Dzięki drewnianemu stojakowi zawsze będą przygotowane na swoim miejscu, zawsze będą gotowe do pracy, a co najważniejsze, zawsze będą nieprawdopodobnie ostre. Coraz więcej czasu teraz spędzamy w kuchni. Zaczęliśmy gotować. Jesteśmy trochę, drodzy Państwo, zamknięci w tych naszych domach i Polacy zaczęli gotować wspólnie, rodzinnie i nagle się, słuchaj, Charles, okazało, <laughs> że Polacy zaczęli gotować i żona mówi do męża, słuchaj, i kiedy miałeś te noże naostrzyć? Ile razy ja cię prosiłam? Ile można? Od roku prosiłam, teraz nie mamy co.
Najbardziej to mi się podoba z tymi nożami, ten zestaw nożek, że nie trzeba go ostrzyć. Tak jest.
Czyli tak zwane noże niezniszczalne, dzięki czemu będą nam towarzyszyły nie przez pół roku, przez rok, tylko to będą noże, można powiedzieć, drodzy Państwo, przekazywane z pokolenia na pokolenie, wieloletnie.
Tak. Wieloletni. Co można filetować?
No rybę, można pierś z kurczaka filetować.
No, no.
Tak, ten, i co można jeszcze filetować?
A co ty na to? Pomarańcze na przykład.
O, i ja lubię w hotelach właśnie podjadać pomarańcze, bo są tak fajnie zawsze zrobione, ale ja tak nie umiem zrobić.
Tak. No to ci pokazuję, dobra?
Mhm.
Obcinasz tak. Pierwsza część tutaj, żebyś, widzisz, nie stracimy, nie ma tutaj dużo miąższ, tak?
Mhm. Lekcja numer 2.
Teraz mamy tak. Druga strona, tak? I to mi pomaga, bo dzięki, że obcinałem te dwie końcówki, stabilna jest, tak?
Mhm. Okej.
I wtedy z nożem i jadę sobie. I filetujemy. Widzisz, jak idzie? Fru.
Nie ma tego białego, co dzieci w ogóle nie lubią.
Tak.
Ale jak ładnie. A ja będę później, słuchaj, tymi nożami szpanować, jak dzieci wrócą.
I wtedy, wiesz co, jak filetujesz owoce, to można filetować właśnie pomarańcza, grapefruit.
Właśnie, grapefruit tak samo, prawda?
O, no, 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 no.
Mhm.
O.
A, czyli wycinasz między tym... A, widzisz.
No i tu masz taki piękny kawałeczek, sama dobrości, bym tak ci powiedział, od pomarańcza.
Same witaminki, idealne.
Tak, o.
Ale ślinka cieknie. Państwo nie czujecie tego zapachu pomarańczy, którą ja teraz czuję, ale na sam widok ślinka cieknie i od razu pomarańcza to nam się tak fajnie kojarzy, wiesz, szczególnie w Polsce, wiesz, jak były święta, to rzucali pomarańcze i kojarzy się z dobrobytem. Drodzy Państwo, poznajcie ofertę, którą przygotowaliśmy specjalnie dla Was. Nieprawdopodobnie ostre, hartowane w 1100 stopniach, a później, drodzy Państwo, w ciekłym azocie hartowane noże, które będą towarzyszyły Wam przez wiele, wiele lat. W zestawie otrzymujecie 13 noży. Każdy służy do czegoś innego. Dzięki temu, moi kochani, możecie mieć w kuchni wszystko to, co niezbędne i nic więcej nie będzie Wam potrzebne. Jak na razie pokazaliśmy Państwu dwa noże, ale mamy jeszcze przed sobą kolejnych, drodzy Państwo, 11, ale to nie wszystko, bo dzwoniąc właśnie teraz pod ten numer, który widzicie teraz na ekranie, składając zamówienie, dodatkowo otrzymujecie, uwaga, ten piękny drewniany blok, czyli stojak drewniany na wszystkie noże, żeby były zawsze na swoim miejscu, ale to nie wszystko. Dzwoniąc teraz i składając zamówienie, otrzymujecie jeszcze dodatkowo aż 4 fantastyczne noże do steków. Ta wyjątkowa oferta w cenie 159 zł 90 groszy. Właśnie teraz dla Was ta oferta została przygotowana przez TV Okazje, a specjalnie dla Państwa Charlie dzisiaj w mojej kuchni zabrał się za rybę. Zobaczcie, o, tego to ja nie mogę przegapić.
Popatrz.
No nie do wiary.
Widziałaś to? Widziałaś to, jaki piękny filet? To tak się filetuje ryby właśnie. I tu mamy ości i to właśnie to jest część, który ląduje po prostu na wywar rybny, tak?
Ale słuchaj, powiedz mi taką rzecz. No zwykłym nożem wiadomo, że tego nie jesteśmy tak w stanie zrobić. To jest nóż do filetowania, czyli zarówno wyfiletowałeś pomarańcze, ale i również teraz rybę.
Pomarańcz, no ale wiecie Państwo, pomarańcza jest taka miękka, tak?
Mhm.
A tu ości są, tak? Jest kręgosłup, nie?
No jest ciężki temat z rybami, tak.
No to, ale to poszło jak masło.
I już.
I już.
Państwo widzieliście, ile Charliemu zajęło wyfiletowanie ryby?
<laughs>
To było około 40 sekund, może 41 sekund na wyfiletowanie ryby. Czyli teraz wszystkie święta nam nie są straszne, bo mówi się, że Polacy nie jedzą ryb. Nie jedzą być może dlatego, że to jest ciężki temat z wyfiletowaniem. A już gotowe filety kupić świeże, różnie to bywa w tych naszych sklepach. Teraz, drodzy Państwo, jesteście w stanie sami sobie to wszystko przygotować takim nożem.
Ale wiesz, dlaczego przynosiłem te do mojej pracy właśnie w gastronomii, taki zestaw noży?
Mhm.
Bo ryby dziennie ja filetuję z 20, z 30. Także nie mam czasu się bawić tym, tylko dzięki ten zestaw, no i ten nóż do filetowania, to szło szak, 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 szak.
Czyli to jest precyzyjna, chirurgiczna praca. Przechodzimy do kolejnego noża. Ja szybko Państwu tylko powiem, zobaczcie, co tutaj się stało. Pojawił się zegar, to są 3 minuty na to, żeby właśnie teraz chwycić za telefon i zadzwonić do nas, żeby złożyć zamówienie.
Okej.
Jedziemy z kolejnymi nożami.
Idziemy z kolejnym. Nóż do siekania i do zbierania, tak?
Nóż do siekania i rozbierania, drodzy Państwo.
Siekam. Widzisz, jak sieka?
Ale szybko.
Idzie, tak?
I tu jest też ta końcóweczka pomagająca nam tym, co jeszcze tak profesjonalnie.
Zachęca, trzyma. No widziałeś, jakie trzymałem noża, wiesz? Siekałem, zbieram, prawda? I do miseczkę, tak?
I już, i już.
Tak.
I kolejny nóż. Co my tu mamy jeszcze?
Słuchaj, to mamy, to jest właśnie ten, to jest właśnie ten, dobra?
O, ten jest ciekawy.
Każdy wie, że w domu trudno kroić pomidory, tak?
Jak nie mamy ostrego noża, to nam cały sok wycieka.
Tak, ale popatrz, jak tu idzie,
Mhm.
jak masło idzie.
O,
Potrafimy taki
ale idealne.
małe plasterki? No zobaczcie na to, o. Jaka grubość, właściwie, o, taka grubość, proszę.
Idealnie cieniutkie. Drodzy Państwo, minuta 50 sekund do końca tej prezentacji. To jest szansa dla Was, żeby teraz złożyć zamówienie i otrzymać swoje zamówienie w tej wyjątkowej cenie. Ja tylko szybko przypominam, 13 fantastycznych noży. Dodatkowo, dzwoniąc właśnie teraz lub wchodząc na stronę www.tvokazje.pl otrzymujecie drewniany blok na noże, żeby zawsze były na swoim miejscu i jeszcze do tego wszystkiego otrzymujecie zestaw aż 4 noży do steków. Charlie działa i teraz mięsa wjechały, drodzy Państwo.
Patrz, co jeszcze mam.
Zostało tylko minuta 20 sekund.
Dobra, mięso, wędzony pierś kaczki, tak?
Zdążymy. Piękna.
To jest właśnie ten nóż. I zobacz, dzięki rączka, która jest właśnie tak profilowana, że moje dłonie nie dotykają desce, tak? No.
Okej.
Idziemy, popatrz jak masło.
O, jak pięknie.
Można tak. Bardzo cieniutkie, możemy tak grubsze.
Ale jak na kanapeczki, jaka idealna.
Ale popatrz, ja nie męczę się, nie? Czy widzisz, jakbym się...
No tak, bo to zawsze jest takie szarpanie.
Nie, ja się nie pociłem. Popatrz, idzie tak, idzie jak po prostu.
Jak chirurg.
Nawet mogę na ciebie patrzeć i kroić bez problemu, wiesz?
Jak chirurg. Kochani, zostało 40 sekund na to, żeby złożyć zamówienie, żeby właśnie teraz do nas zadzwonić pod numer telefonu widoczny tu na ekranie. Drodzy Państwo, pod tym numerem telefonu czekają nasi fantastyczni konsultanci, żeby przyjąć Państwa zamówienie. Kolejny nóż, który już wjeżdża, Państwo będziecie z boku obserwować, to nóż do sera. Ja tylko przypominam, 159 zł 90 groszy. Dodatkowo drewniany blok w prezencie i 4 fantastyczne noże do steków. Drodzy Państwo, mamy informację, że Państwo dzwonicie, że właśnie nasze linie rozgrzały się do czerwoności, dlatego poproszę o dodatkowy czas dla Charliego, żeby Państwu jeszcze pokazał kolejne noże.
Dajcie mi siać.
3 minuty dodatkowe. Jest czas, 3 minuty. I słuchajcie, sery. Czego nie lubimy w serach?
Sery, czemu jest napisany cheese tutaj?
Bo to ser. <laughs>
Tak, to jest nóż do sera. Dobra, okej. Ale dzięki tej dziury ten ser się nie przykleja do ostrza, tak? Kroję, kroję i nie przykleja się.
Czyli nie przykleja się do...
No i wtedy z końcówką
Ja Państwu pokażę, pozwolę sobie zabrać, pokażemy. Jest napis, jest napis. Co to oznacza? O, ja na sobie pokażę, widzicie? Tutaj jest to, to są literki.
niżej.
<laughs> <laughs> Zjeżdża w dół, zjeżdża w dół. Dzięki temu, że mamy tutaj te literki.
Końcóweczka, tak? O.
Po pierwsze wiemy, że to ten dobry nóż do sera, a po drugie tak zupełnie na poważnie nie przykleja nam się ser.
Tak.
Ile razy kroiliśmy różnego rodzaju ser, szczególnie te pleśniowe, prawda?
Ale jak się ma dobry ser, kroisz kawałeczek, poczęstujesz gości, próbuj, bardzo proszę, tak, o, dziękuję, no, siup.
O, dziękuję. O, jeszcze mi się dostało. Mhm.
Ale jeszcze w tym zestawie mamy te noże, tak?
Dobre.
Te malutki.
Noże do steków.
Do steków, tak?
Mhm.
Ta sama ostrza, co ten pokazałem wcześniej. Tak samo kroją, ale jeszcze mamy nożyczki.
O właśnie.
Nożyczki, bardzo fajnie.
Ostre? Widzę, że są ostre.
Ostry. A co będzie się działo z szczypiorkiem, jak nie będą ostre? Ona się rozciapa.
To pomierzczymy go.
Tak, ona się rozciapa się, nie?
Mhm.
I ona w lodówce będzie trzymała, czy na posypanie na jakikolwiek talerzu jako dekorację. Za 5 minut ona, tak, zwiędnie.
Zwiędnie. Mhm.
Ale dzięki ostrej noże właśnie.
Mamy pięknie pokrojony szczypiorek, drodzy Państwo, mamy piękną ofertę przygotowaną właśnie dla Was. Minuta 24 sekundy. To jest czas na to, żeby właśnie teraz chwycić za telefon i złożyć zamówienie. Drodzy Państwo, to jest czas dla Was, żeby właśnie teraz do nas zadzwonić. Tam po drugiej stronie tego telefonu czekają nasi przemili konsultanci. Oni z przyjemnością przyjmą Państwa zamówienie. Ważne, żeby zdążyć teraz, bo uwaga, w tej ofercie oprócz 13 fantastycznych noży do wszystkiego, bo mamy do filetowania ryb, mamy nóż szefa kuchni, mamy nóż, który jest tasakiem, mamy nóż również do sera, nóż trzystrefowy, dwa noże przygotowane do krojenia na przykład chrupkiego pieczywa, drodzy Państwo, ale i również wędliny, mięs i tych również twardych, trudniejszych rzeczy. Dodatkowo, jeżeli zamówicie właśnie teraz zestaw noży, otrzymacie dodatkowo ten piękny drewniany blok, drewniany stojak, który będzie pięknie ozdabiał waszą kuchnię, ale sprawi, że wszystkie noże będą zawsze na swoim miejscu. Jakby było tego mało, dzwoniąc teraz bez wychodzenia z domu, drodzy Państwo, otrzymujecie, uwaga, 4 fantastyczne dodatkowe noże do steków. Nie wychodźcie z domu, zostańcie w domu, w którym jesteście najbardziej bezpieczni, a nasi konsultanci przyjmą wasze zamówienie, kurier bezpośrednio pod drzwi bezpiecznie dotrze do drzwi. Drodzy Państwo, ostatnie sekundy dosłownie na to, żeby do nas właśnie teraz zadzwonić. Ostatnie 5, 4, 3, 2, 1. Czosnek błyskawicznie pokrojony. Charlie, ja ci bardzo dziękuję. A my co, gotujemy dalej. Zapraszam Państwa na kolejną prezentację.